Tylko godzinę do przodu. Byłem tutaj jeden uchwyt, takie coś na szybko robię i tam jest drugi. No i oczywiście z tamtego domu, to jest stary, kurwa, wiecznie, kurwa, celują, nie? Także zapalił dwa razy, zapalił piłę, dwa razy dał gazu, no i zgasił, kurwa. No bo jak jechać, to mógłbym nie zauważyć, bo dość, że jestem z tyłu, a droga jest, kurwa, tutaj, tam, no a ja jestem, kurwa, tu. No to mógłby nie za-, mógłbym nie zauważyć albo nie słyszeć, bo stopery mam w uszach. Więc kurwa kamery sprawne i jebane cweluchy w akcji. Cweli inwestycja. Po to się człowieka pilnuje, żeby se kurwa... <laughs> Nawet kurwa, nawet nie wiedziałem, że drugie robię, bo się tam zarobiłem. Ale tak później patrzę, kurwa. Gazuję coś, kurwa. Patrzę, piła, kurwa. Jeździć. O, już cweluchy, kurwa. Nagrywam, to cweluchy jeżdżają. Dobra, nie będę nawijał głównie, bo mi się nie chce nadgadać.